Gry dziecinstwa, odcinek 12, Rycerz. Rycerz jest to gra, widać z oczu, stare czasy, miecze, zbroje, czary. Wiecie, tak jak jest na przykład Gothic. No, i to jest gra, ona się nazywa jakoś Hexen. Ja nie pamiętam nazwy, bo ja nazwałem sobie ją Rycerz, bo tam się rycerzem grało. Ma się takie rękawice, to najważniejsze, co zapamiętałem, z igłami się nimi bije. Dobra, już wam pokażę grę. No to włączamy grę. I dajemy sobie tu normalnie newgamę. No i tu mamy do wyboru właśnie rycerza. Czekajcie chwilę, bo coś tu się... No, jestem. No, już jest dobrze. Newgam. I mamy tutaj do wyboru rycerza, mój ulubiony. Takiego innego, takiego z młotem rycerza. Kapturzystę jakiegoś i na końcu babę. No, baba ma łuk tam jakiś. Bierzemy mojego ulubionego rycerza i dajemy Enter. No, i mamy tutaj grę. Już wam mówię co. Dobra, chodzi się strzałkami, myszki się w ogóle nie używa, jak w domie. Cyrklem się bije, i spacją jeszcze się czołgamy. Tak o. I właśnie ta gra jest podobna do doma trochę, bo też widać, jak z oczu jest podobna grafika. O, i tu mamy pierwszych przeciwników, pająki. I właśnie bijemy i tymi fajnymi rękawicami z takimi igłami. To jest fajna broń, w żadnej grze nie widziałem takiej fajnej broni. O, tu mamy świeczkę jakąś i stąd chyba możemy iść już. O, tu też zbiera się takie pićka różne. Na przykład bardzo jest podobna ta gra do doma. O, w domie też się zbierało takie niebieskie buteleczki, nie wiem, czy pamiętacie. Ja tej gry za bardzo nie pamiętam. O, jakiś klawisz nacisnąłem. O, i patrzcie, też są takie kozuchy podobne jak w domie. Kozuchy z łukami. I one w nas strzelają, z łuku strzelają. No, tośmy nacisnęli jakiś klawisz i się nam... Aha. O. A beczki są, można... O, w beczkach są różne rzeczy schowa. Tam się Drink Szmale przypomniało. Tam też się beczki biło i rzeczy w nich były. O, kozuch. Dobre. Teraz...
No grafika jest nawet taka podobna jak w Gothic też. Taka słaba, no ale... O! O! Zwierzę! <laughs> Na kawałeczki się rozwaliło. Fajne! O, i mamy nową brońkę, miecz! Patrzcie, i tu w tym miejscu, pamiętam, baba miała łuk w tym miejscu chyba. Na początku, albo miecz miał? No nie pamiętam. Dobre. Mam też na dole takie żyćka jak w domu. Nie no, ta gra jakoś mi... Dobra, coś zrobiłem, może już będzie lepiej. No dalej, tak trochę zrywa. No ale nie no, tak dobrze jest. No, tu idziemy. Co mnie? Drzwi mnie zbiły? Życia mi straciły drzwi. O, muzyczka. O, Klocuch mnie nawet nie widzi mnie. Masz. No i to jest... Fajnie, właśnie lubiłem bić w tej grze. Ale zrywa w wodzie. Zrywa! To minus. W wodzie bardzo zrywa gra. Nie wiem czemu. Tak to mnie, ja w wodzie tak nagle... No. Pająki! O, świeczka! Właśnie po co te świeczki są w ogóle? Ja, czekajcie, ja sprawdzę wszystkie klawisze na klawiaturze, zobaczę, co się robi czym. A to ja tu coś pisałem. A! Klawiszami koło P wybiera się rzeczy, widzę. Można wybrać albo świeczkę, albo pićko. Czym to się... A! Enter się używa się rzeczy. Dalej. A! Jak ja to... Jak ja do góry... Aha! A i Z. Patrzy się do góry i na dół, da się. W domie chyba tak samo było, widzicie? Jak co ja... A! Klawiszami pod P można właśnie przybliżanko. I... A to... Już wiem. A tu się w boki. O! Znakiem zapytania się skacze. Spróbujmy tam skoczyć, tam jest jakaś rzecz. Ale... Czekajcie, bo ja tu będę musiała biegnąć. Jak ja to mam? Shift i znak zapytania naraz nacisnąć jeszcze. Zobaczcie sobie, jak jest znak zapytania, a shift. Jak ja mam to nacisnąć razem? Jeszcze doskoczyć? Strzałką. Weźcie sobie, zobaczcie. Nie da się tak palców. Jak to mam zrobić? Czekaj. To się nie da.
To trzeba tak bardzo rękę roz tego. No to jak to jest tak zrobione? Prawie. To trzeba... Nie wiem, czemu to tak jest zrobione. Krucji. Nie da się tak zrobić. Tam coś jest. No nie no, jeszcze ta gra zrywa mi. To jest już... Nie no, ja muszę coś zrobić. Dobra, jest, jeszcze coś zrobię. Nie no i dalej zrywa, może to gra tak nie jest już. Może to gra tak... Nie, już ja... Dobra, udało się. Chodzi dobrze i dobrze chyba widać jest. Dobra, i teraz próbujemy. Jak ja muszę te palce roztygi. Zaraz to zrobimy. Aj, teraz to o wiele lepiej. Teraz mam jakąś szansę. No. Ho, jest! Co to jest? No, zjeżdża mi. O! Nowa brońka jest za drzewem. Nowy mieczyk, jak teraz? Tak, tymi numerami jak w domie się zmienia broń, nie? Ale on fajnie wybiera te rękawice. Tak wali, tak bum. To fajne. To ja wezmę te rękawice, bo mi ta gra najbardziej się przypominała przez te rękawice. O! Zwierzątko! <laughs> I na kawałeczki, jeden strzał. Czy te pająki? Miecz chyba lepszy jest niż rękawice. Ło, jak to? To mnie przeniosło! To takie ten. W jakiejś grze takie było. A tu jest taki fajny wiatrak. Patrzcie! Fajne! Tak się kręci tutaj i beresi. Można wejść do nie. O, beczki. O, jest wiatr. A ciekawe, czy mogę... Spróbuję wejść na wiatrak po tym kręciołku. Czekajcie. Palce. Zobaczcie sobie, jak to jest... Zabił mnie wiatrak! Nie! Krucji! Nie wiedziałem, że mnie tak rozwali wiatrak. Co teraz? Co ja teraz mogę patrzeć dalej się? A, dobra, od nowa planszy. Masz ty!
Coś pomajstrowałem i widzicie, zrobiłem, że już to chodzi lepiej. Masz. O, wejdźmy teraz do... O, Klocuch! Masz! Jeszcze te pająki! O, kieliszek. Co to teraz? Co jest? No. A, jest wajcha. I co? Zadzwonili mnie dzwonem. A, tajne przejście. A to? Pająk! I co? Gdzie to? Klocuch! No. O, nowa plansza. Pamiętam, że gdzieś w tej grze była takie miejsce, że była wodniczka i jak się do niej weszło, była taki stwór był, taka ręka. Znaczy, to jak ośmiornica trochę, ale takie inne. Taka ręka i to było straszne, ja to nazwałem to coś. Takie, ja się tego bałem zawsze i to biło w tej wodzie. Nie pamiętam, gdzie to było. Co to jest? Klocuch, czarodziej! No. Zginęłem. Co? Jak to? To mogę się patrzeć, nie mogę wstać. To skok naciska się i wtedy plansza jest znowu. Muszę zabić tego czarownika. No w grze jest muzyczka taka, co robi strach trochę. I ta gra jest straszna, taka mroczna. Dobre, no. O, jest! Umarł, łatwy jakiś. Wtedy miałem mało żyćka. Co tu mamy? O. Co? Jeny! On się znowu pojawił! On tak znika i się pojawia! O, teraz krew to już... Co to? Pająk.
Co za celnik? Nowa plansza? O, katapulta! <laughs> Owce wywaliła! <laughs> Ja też chcę! Ja też, jak to się... Leć! Krucji! Mogłem wylecieć może. Jeszcze raz. Chcę polecieć jak owca. Dawaj tą łychę. No. Szybko, szybko. Dawaj. <laughs> Ale lot. Aj. Jeszcze ja mam mało żyćka. O. Teraz będzie. Jak ta owca tam leci? Ona tam przeżywa? No. Ło, ale lot! Zaraz kozak mnie nie dogoni. A, następny. Otwierać! Szybko, bo mnie... No. Dawaj. Szybko, bo mnie zabije! Skacz! Lecimy! Co? Aj. Dobra, nie będę się bawił z nim. O! Nie poleciała. O, kieliszek. Zamyka się. Czemu? Aj, to nie tu było to coś? W tej wodzie? Jest! Patrzcie na to! Patrzcie, on zawsze się mnie... Zawsze się go bałem. On właśnie nam próbuje nas zabić. Taki łatwy? A zawsze on trudny był. Nie wiem, to jakieś... Znalazłem jakieś tajne wody. O, wypływ. Nie. Czekajcie, co to jeszcze by... A, jeszcze chcę... No, to jest właśnie gra dzieciństwa Rycerz. Jak ktoś lubi gry rycerskie, to polecam. Jest podobna do... Znaczy Oblivion był trochę lepszy, a podobna. Gothic gorszy. Tylko grafika jest trochę gorsza niż w Oblivionie, co minus. No ja tam wolę strzelanki. Jak ktoś lubi gry rycerskie, to polecam.